Cześć, siemano wam wszystkim, witam was w następnym odcinku Top trzy. Tym razem sobie opowiemy o top trzy męskich zboczeńców anime, a dokładniej są to zboki lat osiemdziesiątych, także pierwszym zboczeńcem, o którym wam opowiem, jest Ataru Moroboshi z Urusei Yatsury. Jest to licealista chodzący do drugiej klasy, który no jest wielkim pechowcem. Jak już wam kiedyś opowiadałem o tym anime, po prostu został on wybrany do tego, żeby reprezentować Ziemię w walce z kosmitami, no i tam poznaje taką kosmitkę Lam, jednakże poza Lam Ataru ma swoją dziewczynę Shinobu, ale to nie oznacza, że Ataru jest wierny obydwu dziewczynom, ponieważ Ataru ślini się na widok każdej nowo poznanej dziewczyny. Nieważne, czy ta dziewczyna jest w jego wieku, czy jest troszeczkę starsza od niego, tak jak na przykład e, wspomniana kapłanka Sakura, która później zostaje pielęgniarką w jego szkole. No po prostu Ataru nie przepuści żadnej dziewczynie, każdą będzie chciał poderwać, będzie zapraszać na randki, co mu się nigdy nie udaje. No a bardzo tym właśnie rani serce Lam, no i po prostu Lam go za karę razi prądem za to. Shinobu potrafi mu pierdyknąć dosyć porządnie z liścia. Następną postacią, która jest zboczeńcem, jest to Ryo Saeba z znanej serii pod tytułem City Hunter. Ryo Saeba jest rewolwerem do wynajęcia. Jest on ochroniarzem, który właśnie prowadzi swoją własną firmę, gdzie mu pomaga Kaori Mikura. Jest ona właśnie jego pomocnicą, pra-, jego prawą ręką, która w późniejszym momencie się z nim zakochuje. Dlaczego w ogóle Saeba się trudni tym, że jest on ochroniarzem? No, Saeba ma po prostu doświadczenie wojskowe, ponieważ był byłym partyzantem w Ameryce Południowej, no i po prostu swoje doświadczenie przełożył na pracę. No i w swojej pracy ma on właśnie takie dwa najważniejsze priorytety. Pierwszym priorytetem jest, żeby sprawa była od pięknej kobiety, a druga, że jego sprawa musi poruszyć jego serce. No i po prostu nasz zboczeniec, który lubi właśnie dogadywać się z swoimi klientkami oraz poznanymi różnymi dziewczynami oraz lubi randki Mokkori. Mokkori to jest w japońskim slangu wybrzuszenie, także możecie się domyśleć, o jakie wybrzuszenie chodzi Ryo Saebie. No i jest to po prostu facet, który nie przepuści pięknym dziewczynom. Tak jak opowiadałem w dawniejszym filmie, że po prostu to, co wycięli w mangach, to, że Saeba dostaje wielki wzwód, którym potrafi, na którym nawet potrafi się podciągać, także sami widzicie, jaki to jest wielki zboczeniec tej serii. No i ostatnim zboczeńcem jest mistrz Happosai z Ranmy jeden dwa. Happosai jest nauczycielem sztuk walki Ranmy, jego ojca oraz przyjaciela jego ojca. No i Happosai ma takie swoje właśnie zbrodnicze hobby, ponieważ kradnie on bieliznę dziewczynom. Po prostu wybiera się na rajdy, zakładając maskę, biorąc worek i po prostu kradnie bieliznę, której ma cholernie dużą kolekcję, którą upycha po szafach w domu. No i dodatkowo Happosai lubi także pomolestować żeńską wersję Ranmy, ponieważ Rama przez to, że jest przeklęty, z faceta zamienia się w dziewczynę za sprawą wody. No i Happosaiowi nie robi to, że żeńska Ranma jest tak naprawdę Ranmą mężczyzną, tylko po prostu w innym opakowaniu. No i tutaj właśnie mamy takich trzech zboczeńców lat osiemdziesiątych. Jak widzicie, ten temat był też już popularny w tamtych czasach. No powiedzmy, no tamte czasy miały troszeczkę ulgi pod takimi tematami. Poznaliśmy tych niegodziwców, plugawców, postacie, które wyszły z pewnych ram społecznych, na które, na które my akurat musimy też zwracać uwagę w życiu prywatnym. Także takim trochę filozoficznym zakończeniem się z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. No i nie zapomnijcie lajkować, subować, komentować, opowiadać kolegom, koleżankom, że jest taki Wektor, on sobie tam nagrywa o anime. Czasami także gierczy, także do następnego. Elo!